Dobra, kamera poszła.
No teraz są te komórkowe telefony, to też jest dobrze, idzie świat do przodu, no i łoby tak dalej. Hej!
Co?
Tylko to jednokrotnie potrafi.
Idą w grupie, mamy z helikoptera ujęcie, że idą w grupie. To jest scena o tym, jak oglądają pogodę, to jest to, co robiliśmy z helikoptera, nie?
Rozumiem.
Kamera poszła.
Włącz.
Osoby starsze pamiętają świat przed telefonami.
Przepraszam bardzo, moja wina.
Zerknęłaś, wiesz, zerkasz
na mikrofon. Mikrofonu nie ma.
Więc spróbujmy tak.
To tak się łatwo mówi. <laughs> Dobrze.
15 sekund.
W 15 sekund.
No to zrobimy szybciej.
Jesteśmy największym call center w Polsce.
Okej, dobrze, powiem, co to jest frontline na początek.
Uruchamiają się w przypadku zaniku zasilania zewnętrznego.
Telefonia komórkowa to przyszłość, która jest dla nas dostępna już dziś. Już teraz najnowocześniejsze technologie zapewniają nam szybkość i bezpieczeństwo. Towarzyszą nam w każdej chwili i ułatwiają codzienne życie. Dzięki nim nie tylko odnajdujemy się w coraz szybciej zmieniającym się świecie, ale możemy w pełni wykorzystywać wszystkie otaczające nas możliwości. Odkryj wspólnie z T-Mobile i Discovery Channel, jak działa telefonia komórkowa. T-Mobile, sieć największych możliwości.